Witam serdecznie dzisiaj po południu. Szok. Październikowa inflacja kosi prognozy. To jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Zapraszam dzisiaj we wtorek o godzinie 18 na nasze następne spotkanie Q&A, czyli pytania i odpowiedzi, oraz zapraszam wszystkich do zapisywania się na XTB Investing Masterclass. To wydarzenie będzie miało miejsce już wkrótce, więc zachęcam naprawdę do tego, żeby poznać wszystkie informacje, jakie się wtedy pojawią. Link do zapisu tam na dole w opisie. Zaczynamy!
Partnerem tego odcinka jest dom maklerski XTB. Informuję, że wykresy użyte, by stworzyć ten wpis, pochodzą m.in. z platformy Xstation 5, z której korzystam na co dzień i którą gorąco polecam każdemu. Andrzej Stefaniak.
Szok! Październikowa inflacja kosi prognozy. Drodzy Państwo, poznaliśmy dzisiaj szereg danych o inflacji z różnych części Europy za październik. Wstępne dane za październik poznaliśmy właśnie teraz. No i co się okazało? Inflacja dla Francji bardzo wyraźnie spadła. Widać to na wykresie, jak bardzo dynamicznie teraz inflacja tąpnęła. Dodatkowo, kiedy zobaczymy inflację w ujęciu konsumenckim dla Włoch, to ten spadek sięga już poziomów poniżej 2% i były to dane lepsze niż zakładał konsensus rynkowy. I także tutaj na wykresie widzimy mocne tąpnięcie inflacji. A kiedy zobaczymy wstępny odczyt za październik dla strefy euro, to także mamy bardzo pozytywne informacje ze względu na to, że inflacja spadła poniżej poziomu 3% do poziomu 2,9%. Było to lepiej niż zakładał konsensus rynkowy i także widać tutaj, jak bardzo w ostatnich tygodniach tąpnęła inflacja. I okazuje się, że kiedy będziemy porównywać tempo wzrostu wynagrodzeń do inflacji, to te realne wynagrodzenia także w strefie euro wyraźnie rosną. Będzie to sprzyjało temu, żeby ożywienie gospodarcze pojawiło się w strefie wspólnej waluty i będzie to oczywiście także bardzo dobra informacja dla polskiej gospodarki. Nie zapominajmy o ścisłym, bardzo wyraźnym powiązaniu tego, co się dzieje w strefie euro, w gospodarce strefy euro, z tym, co się dzieje w polskiej gospodarce. A wyniki gospodarcze, ponieważ także poznaliśmy wstępne dane o PKB za trzeci kwartał dla całej strefy euro, niestety rozczarowały. Była to dynamika niższa niż zakładały prognozy. No i będziemy patrzeć, gdzie te ożywienie gospodarcze faktycznie się zacznie, czy kanałem konsumpcji do nas dotrze, czy też ożywienie gospodarcze zacznie się od sektora przemysłowego. Naprawdę będziemy bardzo ściśle monitorować wszystkie wskaźniki PMI dla sfery usługowej i też dla sfery przemysłowej. I także dzisiaj poznaliśmy wstępne październikowe dane o inflacji dla Polski. I w tym wypadku także inflacja w naszym kraju była niższa niż zakładał konsensus rynkowy, co potwierdza, że tendencje, które się urodziły w polskiej gospodarce pół roku temu, są kontynuowane. Inflacja spada szybciej niż chce konsensus rynkowy. Widać Bardzo pozytywne efekty wszystkich wcześniejszych działań, podwyżek stóp procentowych, wszystkich tarcz antykryzysowych. No i jesteśmy na bardzo dobrej drodze, żeby inflacja na koniec tego roku spadła w okolice poziomu 5% bądź też nawet poziomu niżej. Jakie są najważniejsze części składowe zachowania inflacji? To przede wszystkim ceny paliw bardzo szybko, mocno spadły, doprowadziły do takiego mocnego przejścia inflacji przez nawet poziom 7%, a z komponentów, które kontrybuowały pozytywnie do inflacji, były ceny żywności, ale komponent związany z cenami paliw był największym dobrodziejstwem, jeżeli chodzi o ten czynnik, który wpływał na inflację. No i oczywiście będziemy także patrzeć, jak zachowuje się inflacja w ujęciu core, ale jest bardzo prawdopodobne, że ona będzie się w bardzo podobny sposób zachowywała, jak ta inflacja konsumencka, którą teraz opisywałem. Drodzy Państwo, i w tym miejscu naprawdę zachęcam do tych wszystkich specjalnych materiałów podlinkowanych tam na dole w opisie i w komentarzu. Jeżeli mamy dużą zmienność, a teraz tak właśnie jest na rynkach finansowych, to jak myślą profesjonalni traderzy? Ten materiał trzeba znać, ponieważ on jest niezwykle cenny i bogaty w informacje, które zwiększają szanse na sukces na rynkach finansowych i zmniejszają prawdopodobieństwo odniesienia porażki na rynkach finansowych podczas inwestowania. Oraz naprawdę zachęcam wszystkich do tej serii ważnych wydarzeń, wykładów, które będą miały miejsce podczas XTB Investing Masterclass już za kilka dni. Naprawdę link w opisie jest tam na dole w komentarzu, więc zachęcam do tego, żeby się zapisywać. Naprawdę te wiadomości bardzo znacząco rozszerzają naszą wiedzę, a to pomaga w inwestowaniu. Naprawdę warto wiedzieć zdecydowanie więcej. Przypominam, wszystkie linki są tam na dole w opisie i w komentarzu. Jeżeli przejdźmy także do innych danych makroekonomicznych, tych wydarzeń, które pociągają za sobą te dane o inflacji, ponieważ październikowa inflacja kosi prognozy nie tylko w Polsce, ale także w Europie. Widzimy na tym wykresie, że głównym czynnikiem, który powoduje spadek inflacji i jest zachowanie cen paliw, ale także konsekwencją tego zachowania inflacji są obniżki stóp procentowych. Bardzo ładnie to widać na tym wykresie. Narodowy Bank Polski, Rada Polityki Pieniężnej zaczęła proces obniżania stóp procentowych i te dane, które teraz poznaliśmy, zwiększają szanse na to, że będą dalsze obniżki stóp procentowych, o czym będzie za chwilę. Ale działania Rady Polityki Pieniężnej to nie jest coś wyjątkowego, ponieważ jak zobaczymy sobie, jak na świecie zachowują się banki centralne rynków rozwijających się, czyli rynków emerging markets, to tam przeważa właśnie już rozpoczęty cykl obniżania stóp procentowych, więc to nie jest żaden ewenement, coś niezwykłego, że w Polsce doszło do obniżek stóp procentowych. Widzimy tutaj na tym wykresie na przykład, jak banki centralne w Ameryce Łacińskiej obniżają stopy procentowe od kilku miesięcy. A w Polsce co się ma dziać? Jak widzimy zachowanie WIBOR-u 3-miesięcznego i będziemy go porównywać ze stawkami na rynku pieniężnym, to zwiększa się jednak szansa na to, że będzie jakakolwiek jeszcze obniżka stóp procentowych w naszym kraju, ale na chwilę obecną po tych danych londyńskie Citi wycenia 50% szansy, że w tym roku będzie jeszcze jedna obniżka stóp procentowych o 25 punktów bazowych. W pełni jest ona zdyskontowana na styczeń 2024 roku. Natomiast za rok, jeżeli byśmy się spotkali, to według rynku stopy procentowe mają być obniżone o ponad 100 punktów bazowych, więc powinniśmy naprawdę jeszcze oczekiwać kontynuacji tej tendencji na obniżanie stóp procentowych i w ostatnich dniach widać znowu nawrót oczekiwań na to, że obniżki stóp procentowych będą większe niż skala wyceniana tuż po wyborach parlamentarnych 2 tygodnie temu w Polsce. Naprawdę te dwa wykresy, które ostatnio pokazywałem, bardzo ładnie to pokazują. I oczywiście to, że rynek nastawia się, że będą następne obniżki stóp procentowych, to, że widać, jak dezinflacja postępuje, jak październikowa inflacja kosi prognozy, widać to ładnie na wykresie zachowania polskich obligacji, gdzie rentowności już wyraźnie poszły w dół. Przebiliśmy ostatnie minima i jesteśmy na dobrej drodze, żeby przetestować w ogóle minima tegoroczne na rentowności polskich obligacji z dużą szansą, że je po prostu pokonamy. I zachowanie polskich obligacji także sygnalizuje, że inwestorzy międzynarodowi nie widzą żadnych problemów w tym, czy polski budżet będzie w stanie być sfinansowany, czy te wszystkie potrzeby polskiego budżetu będą w stanie być sfinansowane, czy mamy jakieś kłopoty z sektorem finansów publicznych. Rynek obligacji tego nie widzi, rynek przyszłych stóp procentowych tego nie widzi, rynek akcyjny także tego nie widzi oraz oczywiście rynek złotego też tego nie obserwuje. Na fali tego, co się dzieje teraz na euro-dolarze, czyli wzrostów, mamy umocnienie krajowej waluty, ale moim zdaniem największym beneficjentem tego, co się wydarzyło, czyli że ta październikowa inflacja kosiła prognozy, jest oczekiwanie na zwiększenie potencjalnych przyszłych zysków polskich akcji, polskich spółek notowanych na giełdzie. Stąd też warszawski indeks WIG20 kontynuuje tendencję wzrostową. W momencie tworzenia tego wpisu nawet przechodzimy maksima sprzed kilku dni. Jesteśmy na dobrej drodze, żeby przetestować już wkrótce letnie maksima oraz żeby kontynuować tendencję wzrostową ku górnemu ograniczeniu tego kanału wzrostowego. To są teraz rejony 2320 punktów. Ja osobiście, jak wiecie, drodzy Państwo, już od grubo ponad miesiąca zakładam, że będzie kontynuacja tej tendencji, że końcówka tego roku przyniesie nam bardzo pozytywne zjawiska na warszawskim parkiecie i po prostu mówiąc w skrócie, że wzrosty będą kontynuowane, daje temu scenariuszowi 85% szansy na realizację. A jak zachowują się inne rynki emerging markets, widać, że warszawski parkiet stoi w sprzeczności z tym, jaka jest tendencja na rynkach emerging markets. Ten indeks jest pod przeważającym wpływem tego, co się dzieje na chińskim parkiecie, więc gdyby się okazało, że jakieś odrodzenie popytu ma miejsce także w Chinach, to szansa na zdynamizowanie tendencji wzrostowej na warszawskim parkiecie będzie jeszcze większa. Ja osobiście się tego właśnie spodziewam. No i teraz, kiedy mamy dane o październikowej inflacji, które kosi prognozy, warto zwrócić uwagę, jak zmieniają się oczekiwania co do przyszłych stóp procentowych także na świecie. Jutro mamy Fed. Na chwilę obecną w rynku jest tylko 33% szansy, że będzie jakakolwiek podwyżka stóp procentowych. Rynek nie widzi żadnej szansy na to, że będzie jutro podwyżka stóp procentowych. To jest ważne. Pierwsza obniżka stóp procentowych jest przewidywana na lipiec 2024 roku, a dla strefy euro widzimy, że nikt nie zakłada nawet szansy na jakąkolwiek podwyżkę stóp procentowych. Na rynek wycenia obniżki stóp procentowych już nawet od najbliższego posiedzenia, ale w 100% rynek wycenia tą obniżkę, pierwszą obniżkę o 25 punktów bazowych na czerwiec 2024 roku, czyli widać, że ta październikowa inflacja, która kosi prognozy, znacząco wpływa na oczekiwanie przyszłej trajektorii stóp procentowych w strefie euro. Zdecydowanie zwiększa się szansa na to, że będzie szybciej pierwsza obniżka stóp procentowych i radykalnie spadły szanse na jakąkolwiek kolejną podwyżkę stóp procentowych w strefie wspólnej waluty. Takie są dane po tej październikowej inflacji, która kosi prognozy. Jak zachowują się obligacje? Amerykańskie papiery są dość spokojne, jako że jutro mamy Fed, więc prawdopodobnie dzisiaj nic się nie wydarzy. Amerykański dolar, co jest ciekawe, próbuje się osłabiać i eurodolar rośnie. Naprawdę jestem pod wrażeniem, że przed Fedem widać tendencję na osłabienie amerykańskiego dolara, więc moim zdaniem jest to efekt tych danych makroekonomicznych, które poznaliśmy. Rynek je bardzo dziwnie interpretuje, ale fakty są takie, że eurodolar raczej ma ochotę na wzrosty niż na spadki, a za każdym razem, jak jesteśmy nad poziomem 1,06, to wpływ tego czynnika na inne klasy aktywów, zwłaszcza na rynki emerging markets, jest duży. I dzisiaj obserwujemy właśnie przełożenie się tego zjawiska na to, co się dzieje na warszawskim parkiecie.
Rynek jest także bardzo pod wielkim wrażeniem wydarzeń z ostatnich godzin, jeżeli chodzi o Bank Japonii. Mamy tutaj na pierwszym wykresie, widzimy, jak zachowują się japońskie rentowności obligacji dziesięcioletnich. Każde takie wydarzenie podnosi je bardzo wyraźnie. I oczywiście ten spread, czyli różnica w oprocentowaniu amerykańskich i japońskich obligacji, faworyzuje scenariusze prowzrostowe. No i obserwujemy, że para dolar do jena coraz trwalej stara się umościć nad poziomem 150. W średnim terminie bardzo ładnie widać tą tendencję wzrostową, ale jako że tendencja wzrostowa trwa, to wygląda na to, że jesteśmy na poziomach najwyższych na parze dolar do jena od 1990 roku, więc jesteśmy w historycznych uwarunkowaniach i bardzo podobne zjawisko widać na parze euro do jena i w tym wypadku te poziomy najwyższe od 15 lat są teraz na naszych oczach kwotowane. Będąc w Japonii, na indeksach giełdowych warto zwrócić uwagę na korelację między giełdą w Japonii a giełdą w Stanach Zjednoczonych. Ta korelacja jest dodatnia, ale na razie nie jest jakoś taka znacząco duża i zmienia się ona w czasie i na tym wykresie ładnie to widać. Indeks Standard & Poor's. Jak wiemy, dzisiaj wszystkie instrumenty finansowe kończą tworzyć świece w ujęciu miesięcznym. Więc jeżeli się okaże, że świeca dzisiejsza dzienna ma charakter biały, mamy do czynienia ze wzrostami i popyt na ryzyko atakuje, a gdyby jeszcze dodatkowo doszło do zamknięcia nad poziomem 4200 punktów, to moim zdaniem interpretacja tego będzie pozytywna, zachęcała do popytu na ryzyko i dalszych wzrostów. Na następnym wykresie widzimy, jaka jest korelacja między wskaźnikiem ISM a wynikami zysków spółek notowanych w Stanach Zjednoczonych. Jeżeli będziemy obserwować wzrost wskaźnika ISM, to wyniki spółek także będą się poprawiać, więc naprawdę ten wskaźnik ISM ma duże znaczenie teraz do oceny szans na dalszą ekspansję amerykańskich spółek i ich wyników finansowych. Na następnym wykresie widzimy, jak globalne osłabienie albo ożywienie gospodarcze wpływa na wyniki amerykańskich przedsiębiorstw i to także jest w najbliższym czasie pozytywna informacja, bo te wskaźniki zachęcające do wieszczenia ożywienia zaczynają nam rosnąć. No i jak rozpatrujemy zachowanie euro-dolara, to w sytuacji, kiedy rośnie ta główna para świata, indeks DAX ma potencjał ku temu, żeby rosnąć dynamiczniej, relatywnie mocniej niż te indeksy w Stanach Zjednoczonych i to także powinno być dla nas ciekawe, powinna być to dla nas ciekawa obserwacja. Plus warto zwrócić uwagę, że wskaźnik Eurostoxx 600, ten indeks szerokiego europejskiego rynku, pokazuje bardzo silne wyprzedanie tego szerokiego rynku w Europie. Ilość spółek, które są notowane poniżej ważnych wsparć, ważnych średnich kroczących, sygnalizuje nam, że ten etap wyprzedania jest duży i pesymizm na rynku dominuje, a to jest wyśmienita okazja ku temu, żeby doszło właśnie teraz na naszych oczach do zwrotu na rzecz ryzyka.
Ryzyko geopolityczne obrazuje zachowanie ceny złota i tak należy moim zdaniem interpretować to, co się dzieje teraz na tym metalu szlachetnym. Cena miedzi walczy o poziom 8100 dolarów. Każde wejście, utrzymywanie się nad tym poziomem sprzyja, faworyzuje scenariusze prowzrostowe na rynkach akcyjnych. To wczoraj już mogliśmy odczuć, a spadki ceny ropy naftowej też faworyzują scenariusze zakładające wzrosty apetytu na ryzyko, wzrosty indeksów giełdowych. Jeżeli tendencja spadkowa ceny ropy naftowej będzie utrzymana, to w takiej sytuacji naprawdę popyt na ryzyko będzie miał środowisko ku temu, żeby globalnie atakować. Plus na samym końcu warto cały czas monitorować także Bitcoina, który oczywiście żyje swoim własnym życiem, ale kształt świecy miesięcznej, którą widzimy na wykresach, naprawdę faworyzuje to, żeby wrócić i to dynamicznie do tendencji wzrostowej, oczekując, że kolejne każde wydarzenia w skali globalnej będą dawały nam paliwo ku temu, żeby pchać tą najbardziej popularną kryptowalutę w górę. No i też takie jest moje nastawienie. Spodziewam się kontynuacji wzrostu w tej najbardziej popularnej kryptowaluty. A jeżeli przejdziemy poziom 36 tysięcy dolarów, to poziom 40 tysięcy dolarów powinien być zaatakowany bardzo, bardzo szybko. I taki jest mój scenariusz bazowy na kolejne dni i kolejne tygodnie na tej najbardziej popularnej kryptowalucie. I w tym miejscu, drodzy Państwo, jeszcze raz zachęcam do wszystkich materiałów podlinkowanych tam na dole w opisie i w komentarzu. Zachęcam do tego, żeby zapisywać się na XTB Investing Masterclass. To wydarzenie będzie miało miejsce już wkrótce w listopadzie. Ten materiał poświęcony temu, jak zachowują się profesjonalni traderzy, naprawdę trzeba znać. W sytuacji, kiedy mamy naprawdę dużą zmienność, ten materiał, wnioski, które tam są zawarte, naprawdę się przydają. I oczywiście do wszystkich innych materiałów, przypominam, są one podlinkowane tam na dole w opisie i w komentarzu. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. Jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość, widzimy się i słyszymy jutro poranku. Oraz oczywiście zapraszam wszystkich dzisiaj po południu o godzinie 18 na nasze kolejne spotkanie Q&A, czyli pytania i odpowiedzi. Zapraszam, stopy zwrotu, trzymajcie się, cześć!